Zapraszamy na kierunek Bezpieczeństwo Narodowe, studia pierwszego stopnia. Studia są skierowane dla osób interesujących się zarówno naukami społecznymi, jak również wychowaniem fizycznym,
Na studiach tych zdobędziesz dużą wiedzę.
zarówno z zakresu nauk społecznych, historycznych, związanych z funkcjonowaniem państwa, z funkcjonowaniem zarządzania kryzysowego, jak również zdobędziecie takie właściwości fizyczne.
Będą i ciekawe praktyki.
W trakcie trwania studiów słuchacze odbywają praktyki w takich jednostkach właśnie jak policja, jak wojsko, jak jednostki samorządowe lub jednostki powiatowe związane z zarządzaniem kryzysowym.
A po studiach?
Studia te są skierowane szczególnie dla osób wiążących swoją przyszłość ze służbami mundurowymi, takimi jak policja, wojsko, Straż Miejska. Również absolwenci znajdują zatrudnienie w sztabach kryzysowych. Studia te dają jeszcze możliwość kontynuowania studiów drugiego stopnia na kierunkach pokrewnych, takich jak politologia lub wprost jak bezpieczeństwo narodowe lub wewnętrzne. Umiejętności zdobyte na tych studiach będą przydatne nie tylko w dalszym studiowaniu lub nawet w pracy, ale też w życiu codziennym, ponieważ sprawność fizyczna, jaką tutaj nabywają słuchacze, jest przydatna w życiu codziennym każdemu.